W środowe popołudnie siódmego października w Piwonii, czyli jednej z dzielnic Siewierza, zlokalizowanej przy drodze wojewódzkiej D W siedemset dziewięćdziesiąt trzy, na skrzyżowaniu ulic Kieleckiej i Mostowej miał miejsce nieszczęśliwy wypadek. Świadkowie zdarzenia przekazali nam w rozmowie informację, iż pod koła jadącego samochodu niespodziewanie weszła starsza kobieta, mieszkanka Piwonii, która najprawdopodobniej próbowała przedostać się na drugą stronę drogi wojewódzkiej. Tuż po zauważeniu, że kobieta została potrącona przez samochód osobowy prowadzony przez młodego mężczyznę, świadkowie wezwali pogotowie ratunkowe z Siewierza, które pojawiło się we wskazanym miejscu już po kilku minutach. Ranna w wypadku kobieta została przewieziona do szpitala, a wezwani funkcjonariusze policji przeprowadzili niezbędne czynności. W tym miejscu wypadki zdarzają się rzadko. Nie zmienia to jednak faktu, że jak wynika z informacji świadków, poszkodowana kobieta przechodziła przez jezdnię w miejscu niedozwolonym, a przejście dla pieszych było tuż obok. Na to zdarzenie zapewne złożyło się wiele czynników. Policja wyjaśni, po czyjej stronie leży wina i znajdzie odpowiedź na pytania, czy kobieta rzeczywiście wtargnęła na jezdnię i czy kierowca dostosował się do przepisów ruchu drogowego. Rok dwa tysiące piętnasty to rok pieszego. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej w Będzinie w ramach kampanii Idź, jedź, żyj zorganizowali w Siewierskim Kościele spotkanie dotyczące zachowań na drodze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Iwona Bajan, jestem z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy w Będzinie. Chciałam Państwu tutaj dzisiaj kilka słów powiedzieć o tym, jak zmieniły się przepisy, dosłownie kilka zdań, dotyczące używania odblasków.
Zespół I T V Siewierz tą relacją z przykrego zdarzenia mającego miejsce na terenie naszej gminy apeluje o rozwagę na drodze, zwłaszcza że jesienią i zimą zarówno piesi, jak i kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność.